Przy okazji każdego mojego filmu, w którym zahaczałem o kwestię streamerów, pojawiały się komentarze ludzi, którzy pytali, dlaczego ktoś w ogóle to ogląda. Jaki jest sens w wielogodzinnym oglądaniu, jak ktoś inny gra w gry, przegląda internet, czy nawet czasami wychodzi z domu? Dlaczego tysiące, a ostatnio nawet dziesiątki tysięcy ludzi wspólnie ogląda, jak ktoś robi zazwyczaj kompletnie normalne rzeczy? To z pozoru proste pytanie ma wiele odpowiedzi. Ludzie oglądają streamy z kompletnie innych powodów. Nawet oglądają je w zupełnie inny sposób. Stąd nie da się odpowiedzieć na pytanie jednym zdaniem. Postanowiłem więc nagrać ten film. Przeczytałem przy tym dostępne w internecie badania na ten temat. Popytałem ludzi oraz skorzystałem z własnych doświadczeń, aby jak najpełniej odpowiedzieć, dlaczego ludzie oglądają streamy. Sponsorem filmu jest aplikacja do nauki języków obcych Speakly. Znajomość języków obcych, szczególnie angielskiego w obecnych czasach, to niesamowicie przydatna umiejętność. Sam w trakcie tworzenia tego filmu czytałem kilka prac, które były napisane w owym języku. Speakly pozwala Ci na naukę aż 8 języków, a sama nauka jest całkiem przyjemna ze względu na możliwość wyboru sposobu, w jaki chcemy się uczyć. Możemy uczyć się układać zdania mówiąc do telefonu, ćwiczyć pisanie, ćwiczyć słuchanie, powtarzać słówka czy szlifować gramatykę. Aplikacja nawet poleca Ci muzykę w języku, którego się uczysz, jako dodatkową pomoc. Aplikacja daje Ci codzienne zadania, jednak definitywnie stawia przy tym na dowolność. Speakly twierdzi, że według ich badań aplikacja pozwala na pięciokrotnie szybszą naukę języków, co oznacza, że osiągnięcie płynnego mówienia zajmuje około 3 do 4 miesięcy codziennej nauki przez zaledwie 30 minut. Ze Speakly można korzystać zarówno na urządzeniach mobilnych, jak i na stronie internetowej. A żeby zacząć uczyć się języku, wystarczy kliknąć w link w opisie. Nowi użytkownicy mogą wypróbować Speakly za darmo przez 7 dni. Zapewne widzieliście kiedyś w internecie komentarz kogoś, kto nie mógł zrozumieć, dlaczego ludzie oglądają, jak ktoś gra w gry zamiast samemu zagrać. Zapewne widzieliście też odpowiedź do tego komentarza, dlaczego ludzie oglądają piłkę nożną zamiast samemu zagrać. Ja osobiście widziałem tą dyskusję kilkadziesiąt razy. Ta odpowiedź po części ma sens, jednak nie w pełni. Oglądanie piłki nożnej jest trafnym odniesieniem tylko do oglądania meczy sportowych czy streamerów profesjonalnych graczy. Oczywiście istnieje duża rzesza osób, którzy oglądają głównie graczy na najwyższym poziomie. Niegdyś praktycznie wszyscy najpopularniejsi streamerzy byli prograczami, a ludzie oglądali ich, aby się uczyć czy po prostu obserwować rozgrywkę na najwyższym poziomie. Oczywiście dalej najpopularniejsi gracze popularnych gier mają dużą oglądalność, szczególnie kiedy pojawia się nowa, szalenie popularna gra. Bycie dobrym graczem to dobry sposób na pierwszy zastrzyk popularności. Na dłuższą metę jednak, jeżeli chcesz utrzymać swoją pozycję, musisz dawać od siebie coś więcej. Być przy tym interesującym człowiekiem. Przykładowo streamer Ninja, który zdobył popularność przy okazji gry Fortnite, po spadku popularności tej gry stracił jakieś 90% publiczności.
Za to streamer XQC, który zdobył początkową popularność będąc pro zawodnikiem Overwatcha, po odejściu od tej gry stał się kilkukrotnie popularniejszy. Przez to, że zwyczajnie jest ciekawą osobą i nie ograniczał się już tylko do fanów Overwatcha, a trafiał do praktycznie każdego. Wracając jednak do oglądania gier. Najzwyczajniej w świecie wiele osób lubi konsumować gry w takiej formie. Było tak od kiedy tylko technologia na to pozwalała. Wcześniej ludzie oglądali let's play na YouTubie. Te jednak obecnie zostały w dużej mierze wyparte właśnie przez streamy. Inni nie chcą wydawać pieniędzy na nowe gry, które potrafią kosztować ostatnimi czasy horrendalne sumy, co dla młodszych ludzi jest sporym wydatkiem i zwyczajnie wolą obejrzeć interesującą ich grę. Zwłaszcza kiedy streamer grający w nią jest charyzmatyczny. Często jednak ludzie wybierają streamerów bardziej stonowanych, aby ich osobowość nie zakłócała im rozgrywki. Ludzie też oglądają streamy, aby znaleźć gry, w które oni potencjalnie chcieliby zagrać. Szczególnie tutaj przydaje się opcja interakcji ze streamerem, gdzie możesz zapytać go o interesujący ciebie szczegół w grze, czy zaczerpnąć opinii streamera na temat owej gry. Zwłaszcza jeżeli wiesz, że w przyszłości gry, które jemu się podobały, podobały się też tobie. Często streamerzy jak Gucio grają w niszowe gry, które są zwyczajnie kiepskie, a oglądanie, jak ktoś gra w słabą grę, jest zabawne w przeciwieństwie do grania w kiepską grę. Niektórzy streamerzy są też absolutnym przeciwieństwem pro-graczy i grają w gry wyjątkowo słabo, co jest całkiem zabawne. Gry jednak mimo wszystko są w obecnych czasach mniej znaczącym czynnikiem niż kilka lat temu. Obecnie wielu topowych streamerów na Twitchu, platformie stworzonej z myślą o streamowaniu gier, praktycznie w ogóle nie gra w gry. Streamer Kai Cenat, obecnie najpopularniejszy streamer na świecie, więcej czasu spędził śpiąc na streamie niż grając w jakąkolwiek grę. Jego content w dużej mierze opiera się na przeglądaniu internetu, rozmowach z czatem czy organizowaniu mini-eventów, przy okazji których zaprasza znane osobistości, zazwyczaj ze świata amerykańskiej muzyki. Oczywiście zagra czasem w jakąś grę, jednak nie jest to jego główny content. Jego popularność w pełni opiera się na tym, że jest interesującą osobą i żywiołowo reaguje na różne sytuacje. W Polsce również mamy przykłady topowych streamerów, którzy większość czasu spędzają nie grając w gry. Multi, obecnie najpopularniejszy polski streamer, który robi większe liczby na Twitchu niż ktokolwiek inny wcześniej, większość czasu na swoich streamach również nie gra w gry, a przegląda internet. Obecnie praktycznie cały czas najpopularniejszą kategorią na Twitchu są rozmowy, podczas której streamerzy najczęściej gadają z czatem czy przeglądają internet. Oglądanie, jak ktoś ogląda film, reaguje na muzykę czy nawet przegląda TikToka, brzmi dziwnie. Jednak jest to zwyczajnie dla ogromu ludzi ciekawsze niż robienie tego samemu. Nie dość, że podczas oglądania widzisz żywe reakcje streamera, to często dodaje on swoją opinię o filmie. Masz też reakcje ludzi na żywo w postaci czatu i zyskujesz też pozorne uczucie, że nie spędzasz tego czasu samotnie. Stąd filmy z reakcjami cieszą się aż tak dużą popularnością. Często większą niż filmy, na które reagują streamerzy.
Ostatnio coraz częściej na streamach organizowane są przeróżne eventy, jak popularna bita śmietanka, a patrząc na sukces, jaki odnosi i fakt, że w streamingu jest coraz więcej sponsorów, a za tym idzie pieniędzy, to wydaje się, że takich wydarzeń będzie tylko coraz więcej. Oglądanie takich rzeczy na żywo zamiast w formie filmu na YouTubie ma swój urok. Wszystko jest naturalne i nie wiesz, co się zaraz wydarzy. W dodatku przez czat możesz poczuć się, jakbyś był częścią tego widowiska, zamiast być tylko biernym widzem. Wielu streamerów też ostatnio po prostu transmituje swoje codzienne życie, wychodzi z domu i streamuje z zewnątrz. Streamy IRL są coraz popularniejsze. Są też jednymi z najciekawszych pod względem tego, że są kompletnie nieprzewidywalne przez to, że są najczęściej oparte na wchodzeniu w interakcję z innymi, losowo spotkanymi ludźmi. Coraz wychodzi bardzo ciekawie, raz dziwnie, jednak to też ma swój urok i w dużym stopniu streamy IRL przyczyniły się do rozwoju Twitcha. Bo krótkie klipy z tych streamów na TikToku czy YouTubie generują ogromne wyświetlenia i przyciągają widzów do oglądania Twitcha. Podsumowując ten punkt, Twitch jest obecnie platformą rozrywkową. Streamerzy bardziej niż kiedykolwiek starają się dostarczyć nam ciekawych treści, umilając nam czas. Ciekawe treści jednak to nie wszystko, bo oglądając streamera wchodzimy z nim w swego rodzaju relację, parasocjalną relację. To najdziwniejszy powód oglądania streamów, jednak jest też bardzo prawdziwy. Oglądając streamera przez wiele godzin, często regularnie, nawet codziennie, dosyć mocno przywiązujemy się do niego. I to dużo bardziej niż do jakiejkolwiek innej grupy influencerów. Z przykładowo youtuberami spędzamy maks kilkadziesiąt minut dziennie. Ze streamerami za to nie dość, że spędzamy dużo więcej czasu, to streamerzy są zwyczajnie bardziej autentyczni. YouTuberzy pokazują tylko to, co chcą ci pokazać. Bardzo łatwo wyciąć coś, co pokazuje cię w niekorzystnym świetle. W przypadku streamerów za to wszystko jest na żywo i bardzo ciężko udawać kogoś innego przez kilka godzin dziennie. A nawet jeżeli ktoś próbuje, to prędzej czy później jego prawdziwa twarz i tak się ukaże. W dodatku aspekt interakcji zbliża nas do streamera. Fakt, że możemy coś napisać na czacie, czy wysłać dotację i uzyskać odpowiedź, buduje w nas być może mylne, jednak poczucie więzi. I tak spędzając czas ze streamerem zaczynamy go lubić, dowiadujemy się o nim coraz więcej rzeczy i tworzymy z nim swego rodzaju relacje. Można dyskutować, jak zdrowa jest relacja, w której ty zaczynasz kogoś lubić, interesujesz się nim, podczas gdy ty jesteś tylko jednym z 1000 widzów. U niektórych ludzi takie relacje kończą się niezdrowo, wręcz obsesją, zwłaszcza kiedy taka osoba w pełni zastępuje swoje relacje relacjami parasocjalnymi. Są to jednak skrajne przypadki i większość widzów na Twitchu jest w miarę normalna. I takie relacje traktują jako dodatek, być może sposób na radzenie sobie z samotnością, kiedy akurat nie spędzają czasu ze znajomymi. W dobie przykładowo izolacji w 2020 streaming niesamowicie wystrzelił w popularności, a jak dowodzą badania, ludzie czują się o wiele mniej samotni, kiedy oglądają streamerów. Bo nie dość, że spędzają czas ze streamerem, wchodząc z nim w interakcję, to są jeszcze częścią czegoś większego, czyli społeczności streamera. Ważnym aspektem streamów, o którym zapewne wiele osób spoza tego środowiska nie myśli, to społeczność. Oglądając streamera nie oglądasz go sam, a towarzyszy ci każdy inny widz, czego łącznikiem jest czat. Jeżeli oglądasz streamera od dłuższego czasu, to zapewne kojarzysz co aktywniejszych ludzi z czatu.
Rozumiesz żarty, które ludzie spoza społeczności nie zrozumieją i znasz ogólnie panujący na streamie klimat. Społeczność streamera jest zbieraniną osób o podobnych zainteresowaniach i humorze, więc jeżeli dobrze trafisz, to zwyczajnie łatwo się zżyć z ludźmi tak podobnymi do ciebie. Często streamerzy mają bardzo aktywne Discordy, które potrafią żyć własnym życiem niezależnie od twórcy. I znajdziemy tam ludzi, którzy przestali oglądać lub nawet nigdy szczególnie nie oglądali owego streamera, jednak aktywnie udzielają się na nim, bo lubią społeczność, która się wokół niego zebrała. Społeczność często organizuje się, aby tworzyć coś dla streamera. Przykładowo tworząc fanowskie gry, wysyłając do streamerów prezenty, czy w przypadku streamerów IRL organizując gry miejskie. Społeczność tworzy też humor na streamach, przez przeróbki czy dodając emotki związane ze streamerem. Często nawet community streamera jest dużo ciekawsze i zabawniejsze niż on sam. I tutaj najlepszym przykładem jest zagraniczny streamer Forsen. Forsen na swoich streamach często zdaje się być znudzony, zazwyczaj mało mówi, grając przy tym w gry na niskim poziomie. Jednak mimo to ma jedną z najbardziej oddanych społeczności na całym Twitchu, bo ogląda go około 10 tysięcy osób, nieważne co robi, a jego czat jest jednym z najbardziej aktywnych. Jego społeczność sama tworzy dla siebie rozrywkę poprzez właśnie niesamowicie aktywny czat, tworząc z nim przeróbki, wysyłając mu śmieszne dotacje lub po prostu wchodząc do jego gier, ganiając go w 50 osób, krzycząc przy tym głupoty do mikrofonu. Na koniec warto też rozdzielić widzów na trzy kategorie, względem tego, jak oglądają streamy. Pierwsza to ci, którzy podczas oglądania piszą na czacie, co za tym idzie są aktywnymi członkami community. Mimo że stanowią zazwyczaj mniej niż 20%, to są najbardziej widoczną i wokalną grupą. Drudzy to ci, którzy oglądają, jednak nigdy nie piszą na czacie. Stanowią oni większość widzów, jednak nie mają potrzeby udzielania się na czacie i są biernymi widzami, którzy nie wchodzą najczęściej w ogóle w interakcję ze streamerem. Trzeci to ludzie, którzy oglądają streamy na drugim monitorze, kiedy pracują czy robią coś innego. Sam najczęściej podczas montowania filmów w tle słucham jakiegoś streama. Mam nadzieję, że jak najlepiej wytłumaczyłem fenomen streamingu. Starałem się do tego podejść jak najrzetelniej, bo oglądanie streamów to jedna z form rozrywek, którą sam konsumuję i bardzo ją przy tym lubię. Być może jednak jest coś, co przeoczyłem. W takim wypadku zachęcam do pozostawienia komentarza, dlaczego ty oglądasz streamy.